Bass, bass, bass down low. Bass, bass down low. I, I like my beats fast and my bass down low.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Tankista, a to... Nie, to nie jest kolejny odcinek z Budujemy z Tankistą, tylko że to jest odcinek informacyjny, tylko że na tej mapie nagrywam. Tak. No to co mam powiedzieć? E, chciałbym w tym odcinku was oprowadzę trochę, co tu się zmieniło, ale także chcę wam powiedzieć parę smutnych informacji. Więc dobra, zaczynamy. Najpierw może pokażę mniej więcej, co się tu zmieniło i będę w międzyczasie to mówił. To tak, na początek tego nagrywania całego z YouTube'em, co mnie wkręcił w to kolega, yy, po prostu zagalopowałem się, tak mi się to spodobało, że po prostu za dużo serii zrobiłem. Niektóre są w ogóle nudne, nieciekawe i w ogóle źle są zrobione moim zdaniem. Dlatego z niektórych serii chcę sk-, yy, skończyć, tak jakby, ale będą nowe serie. Więc od razu wam też pozdradzę, jakie będą nowe serie, tak. Dobra, to tak. Będzie rezygnacja z trzech serii, a wyjdą nowe dwie. Więc będzie moim zdaniem ciekawie. A więc będzie niestety koniec z serią Gramy na modach. Tak, dokładnie. Moim zdaniem te filmiki trochę jakoś nie współgrały ze sobą wszystkie i w ogóle ta seria była trochę, trochę zaniedbana. Ale nie przejmujcie się, będzie kolejny sezon tego, będzie drugi sezon i to już prawdopodobnie na mojej własnej paczce modów, tak? I jeszcze rezygnuję z dwóch serii, jakimi są Medal of Honor Warfighter i Battlefield trzy. No po prostu mało wyświetleń było na tych filmach i chyba tak naprawdę będę nagrywał tylko z, z gier takich bardziej przygodowych, takich jak Minecraft na przykład, albo nie wiem, różne jeszcze jakie będę wymyślał, będzie. Może jeszcze trzecia seria wejdzie, ale to, to już wątpię, ale dobra. Jakie serie wejdą? Dobra, muszę teraz przestanę <laughs> trochę gadać i pokażę. Zmieniły się te wiadukty tak na pewno. Yy, wejdzie seria z terrorystą na jego hardkorze. Tak. Będzie, u niego to się nazywa, link do niego tak poza tym macie w opisie, możecie wchodzić, oglądać. Yy, u niego to się nazywa yy, hardcore u terrorysty, a u mnie się będzie nazywało hardcore u tankisty. I jeszcze jedna bardzo oczekiwana seria, znaczy oczekiwana, bardzo podniecona, znaczy tfu, może nie mogę znaleźć słowa. Bardzo, bardzo taka seria będzie, którą czekam bardzo na nią, bo Dobra, ta seria będzie na serwerze, który jest pod moją opieką. Ja go stworzyłem. To jest mój serwer i to będzie się nazywał YouTuberscraft. Będzie taka, że moich większość kolegów i niektórych youtuberów pozapraszam jakiś i będziemy po prostu grać. I to jest serwer taki typu survival, survival, minigame trochę, będziemy jakieś minigame chyba. Jeśli się tam uda jeszcze, muszę kolegów popytać, jakie tam pluginy trzeba różne. Będzie minigame. Yy, co jeszcze będzie? I są działki, coś takiego, różne takie rzeczy. Więc z tego będzie seria na sto procent. A więc jeszcze was chciałbym bardzo przeprosić, że mnie tak długo nie było, ale po prostu miałem masę rzeczy do zrobienia i w szkole miałem kłopoty. Ale już za tydzień bodajże yy, będzie kolejny odcinek z, z tego właśnie Budujemy z Tankistą. Jeśli się zmieniło to. Tak, słuchajcie. Dzwonek! Dobra, tutaj zalepimy. Yy, no i właśnie tutaj jeszcze tą lodówkę uzupełniłem różnego typu jedzeniem. Tak, żeby było. W skrzyniach nic nie ma. Naprawdę to tyle, co chciałem wam przekazać w tych informacjach. Jeszcze nie wiem dokładnie, kiedy wgram ten filmik, ale dzisiaj jest niedziela trzynastego kwietnia, a filmik wgram chyba w piątek nawet, to już za tydzień całkiem. Więc w sobotę będzie kolejny odcinek, albo nawet w piątek z tej gry. Czyli w ten sam dzień prawdopodobnie, co ujrzycie te informacje, będzie odcinek z Budujemy z Tankistą. Aha, jeszcze wam zdradzę dobrze, co będziemy budować. Będziemy budować natomiast wieżę wiedźm. Taka chyba nazwa, bo podeślijcie mi nazwę, jak można nazwać. Będzie stała na tym, na tym wzgórzu, co wybrałem, już tam przyszykowałem nawet teren. Tu będzie stała. Więc mam nadzieję, że projekt wam się spodoba, bo to jest... Tak naprawdę to będzie trochę mała improwizacja, bo nie mam takiego względnego projektu na tą budowlę. Ale mam nadzieję, że wam się jak najbardziej spodoba. Myślę, że to ciekawe miejsce na taką właśnie typu budowlę. Ja wam jeszcze tutaj poprawię trochę. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Więc, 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 brakuje słów. Ym, no to ja mi wystarczy się z wami tylko pożegnać. Oczekujcie na kolejne serie, komentujcie, jeśli wam się film spodobał.
No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę, tak, każda łapka mnie motywuje do pracy. Będą na pewno ciekawsze filmiki, im więcej łapek w górę. Pod tym filmem może trzy albo cztery. <laughs> Może. Jak wam, to jest właśnie wasza decyzja. Więc już nie będę przedłużał. Na razie. Dam, dam, dam.